Za nami czwarta edycja nocnego biegu w Cieciułowie, który przyciągnął biegaczy z całej Polski. A wszystko przez Falstart. Klub Falstart.
Bieg tworzy Stowarzyszenie Klub Biegacza Falstart Rudniki przy współpracy Gminy Rudniki, Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Rudnikach, GOPS-u i firmy WH Duet Zdzisława Bars. W tamtej edycji, jeśli dobrze pamiętam, to były 143 osoby, więc z roku na rok coraz więcej. W tym roku ustaliliśmy limit już 150 uczestników, bo trasa jednak, no, jej przepustowość nie pozwala na większą liczbę.
Trasa może nie jest pojemna, ale na pewno przyjemna. Bieganie nocą to odpoczynek od letnich upałów.
Jeżeli w dzień mamy pogodę słoneczną, no to jednak upał daje się we znaki. Trudniej się oddycha, ciężej, a w nocy jednak powietrze jest takie bardziej rześkie, troszeczkę łatwiej się biega. Biegamy dla frajdy, biegamy dla satysfakcji, dla pokonywania własnych słabości, bo biegamy, bo po prostu wydzielają się endorfiny, dużo szczęścia.
Bieganie jest super pasją, ponieważ można robić to, kiedy się tylko chce. Nikt nam nie przeszkadza, tylko buty zakładamy, wychodzimy biegać i robimy to, co chcemy.
Biegam dla zdrowia, dla adrenaliny i przede wszystkim, żeby się lepiej czuć. Dużo satysfakcji przede wszystkim, dużo znajomych, poznaje się nowe twarze.
A więc ważnym elementem wspólnego biegania jest zabawa. Nie można jednak zapominać o odpowiedniej rozgrzewce.
Krótsze dystanse mają to do siebie, że organizm musi być przygotowany na szybki od razu start na pełnych obrotach.
Biegacze pokonali w Cieciułowie 5 kilometrów. Najszybciej przybiegł na metę Rafał Mrowiński, bijąc rekord trasy wynikiem 16 minut i 4 sekund.
Cieszę się podwójnie, udało się pobić rekord trasy. Trasa jest bardzo fajna, wieczorem nie jest tak gorąco. Wśród pól się fajnie biegnie, jest taki klimat, ja jestem z miasta, więc bardzo chętnie do przyjaciółki przyjechałem, żeby poczuć taki wiejski klimat, bardzo fajny, kameralnie, bardzo miło.
Pierwsza wśród kobiet była Dominika Napieraj, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski, pochodząca z Żytniowa.
Tutaj mam szczególny sentyment do tego miejsca, też jestem w klubie Falstart Rudniki, dlatego no, czuję się tutaj, utożsamiam się po prostu i z klubem, i z gminą Rudniki. Przywiozłam też zresztą swoich kolegów z grupy treningowej, także mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Później planujemy też zostać potańczyć, więc po prostu bawimy się tym bieganiem.
Popularność biegu wzrasta, co cieszy władze gminy.
Gmina Rudniki zaangażowała się w tym roku wraz z Gminnym Ośrodkiem Kultury, Sportu i Rekreacji. Myślę, że w czasach zdominowanych przez smartfony i w czasach, kiedy spędzamy mnóstwo czasu przed komputerem, przed tabletami, każdy ruch, każda inicjatywa tego typu jest pożądana, dlatego musimy tutaj wszyscy wspólnie wspierać i brać też czynny udział.
Na starcie stanęło prawie 150 biegaczy. Imprezie towarzyszyła zabawa taneczna do białego rana.